Siema, siemano! Udało mi się namierzyć parę części, które są w całkiem niezłym stanie, na pewno w lepszym stanie niż w moim. Jest to drzwi lewe, prawe, maska, która u mnie też okazuje się od spodu <laughs> jest pokorodowana. Mamy jakiś grill, atrapę, różne fajne gadżety. Może nawet uda się uzyskać nam szyberdach. A więc pakujemy się do wozu i będziemy zabierać. Główna trudność to taka, czy nam by się tutaj zmieściła maska. I myślę, o, tu sobie nabrałem jakieś brudne koce, jakieś folie, coś. Mam nadzieję, że nam się tutaj pomieści. Maska ma sto, tam chyba dwadzieścia na sto sześć i myślę, że powinna tu wejść. Napakujemy części do oporu i się zmieści, bo tu mamy metr osiemdziesiąt gdzieś długości, także będzie git. Jedziemy. Udało się dojechać za dnia. Oglądamy stan drzwi, boczki, wszystko jest. Szyby, mechanizm działa. To też działa. Trochę brudne, ale myślę, że to do wyczyszczenia będzie. Lusterka mamy. Maska jest w trochę lepszym stanie niż ta moja, bo mamy tutaj nie ma żadnej rdzy. Jest w bardzo dobrym stanie. No i drzwi kierowcy z lusterkiem. Lusterka też mi brakuje. Boczków mi brakuje. Tutaj boczki są. Trochę będzie trzeba pewnie powalczyć z przewodami, ale to sobie odzyskamy coś od, od mojego. O, tutaj delikatny luzik wyczuwalny, ale to na tych sworzniach można zlikwidować luz. Szukamy jeszcze innych gratów. Doszukaliśmy się też takiego grilla, bardzo ładny, w kolorze już nadwozia, ze znaczkiem. U mnie znaczka brakowało, a ten będzie co prawda taki lekko spatynowany, ale oryginalny. No i mamy tą listwę, która idzie pod lampami. Fajnie, cieszę się. Szukamy jeszcze obudowy kierownicy, bo obudowę kierownicy mamy pękniętą. A tu takie prosiaczki eleganckie.
Udało się znaleźć dechę. Jest też w lepszym stanie niż ta moja. Nie jest popękana tutaj. Tu odrobinkę, ale to jest, to jest drobiazg, także dechę też bierzemy. Dechę też bierzemy. Przyda się. Dogadaliśmy się z majstrem. W pakiecie kupiłem też szyberdach. On co prawda prawdopodobnie mi się nie zmieści do, do pick-upa, ale może, może się uda go wmontować. I jeszcze drzwi pakujemy i jedziemy do domu. Zakupy dobre. Wracamy. Żona zadowolona z zakupów?
Może być.
<laughs> Kawał drogi przed nami. Z ponad dwieście kilometrów. Drive. Zabrałem się za oględziny rzeczy, które kupiłem. A maska będzie do umycia. Ona ma tutaj taki wgniotek, jeden i drugi, ale to jest do zrobienia. Tak generalnie rdzy w ogóle nie ma, więc jest znacznie lepsza, ale interesuje nas drzwi. Drzwi jest też w super stanie. Moje tutaj było bardzo mocno porodowane w tym miejscu. I zdaje się, że te moje drzwi, nie wiem, musiałbym jeszcze zobaczyć, ale raczej nie miały centralnego zamka. Natomiast tutaj jest centralny zamek, ponieważ mamy dodatkowe, yy, mamy dodatkowe przewody, więc yy, blokadę tych drzwi zrobimy, usuniemy w ogóle tutaj to. To usuniemy yy, i zrobimy na pilot otwieranie i zamykanie. Tak samo bezkluczykowy start-stop. No bo tak jak już wcześniej wspominałem, chciałbym zrobić ten samochód w stylu takim restomod. Na tą chwilę bardzo trudno dostępne są drzwi z automatycznymi szybami, góra-dół. Póki co tego nie mam. Może kiedyś uda się zdobyć, wtedy to też będę montował, ale to nie jest priorytet na, ten, na tą chwilę. Na tą chwilę jest priorytetem jest blacha. A jeśli chodzi o blachę, no to tutaj strzał w dziesiątkę, tutaj zero rdzy w środku też te drzwi są w turbo dobrym stanie. Tutaj delikatne jakieś naloty. To przed malowaniem wszystko ładnie wyczyszczę. Miejsca, w których by się miało coś ewentualnie dziać i będzie super. Także projekt do przodu. Korzystając z okazji, że deska jest wyciągnięta, to ją idealnie spróbowałem umyć. No, okazało się, że tutaj te kanały, które przewodzą, przewodzą ciepłe powietrze na szybę, całkowicie odpadły. Mówię tutaj o tym. Tu dla przykładu mamy, te kanały są. Muszę je po prostu przykleić. Tam sobie schną. One dostały trochę wilgoci. Przebywały w miejscu, gdzie było, nie było sucho. I I się to, to po prostu odkleiło, ale to nie jest problem, to przykleimy na nowo i będzie elegancko. No więc deska jest naprawdę w bardzo dobrym stanie. Jestem w szoku, że się... Bo wszystkie te deski właśnie pękają tutaj, w tej okolicy. Tu od słońca. I tutaj już też jedno pęknięcie idzie. I muszę się zastanowić, jak to zrobić, żeby to dalej nie szło. Chciałbym jeszcze dzisiaj otworzyć kolejne paczki, bo przyszło nam tutaj coś takiego malutkiego. Więc otworzymy sobie to. I to jest Power! Ford Power. <laughs> Taki bajer, taki gadżet, ale będzie fajnie, będzie cieszył. Natomiast tutaj, tutaj mamy też elementy wnętrza. Otrzymałem, otrzymałem dwie sztuki, ponieważ yy, z dwóch muszę zrobić jeden. Pewien yy, użytkownik grupy na Facebooku Sierra Fan opublikował, że ma na sprzedaż. I co ciekawe, to pochodzi z wersji Cosworth, ponieważ plastik jest czarny. Więc jest to oryginalny czarny element wyposażenia. Bo zwykła Sierra miała plastiki takie bardziej w kolorze właśnie deski. Ale na deskę prawdopodobnie przyjdzie flok, który będzie czarny. Dlatego postanowiłem właśnie nabyć też to. I do tego mamy jeszcze do wyprania podłokietniki. O, jeden jest bardzo ładny. Przykręcimy i będzie elegancko.
Tutaj mamy jeszcze kolejne elementy. To jest tutaj pęknięte. Ale może coś się uda z tego wyrzeźbić. Może uda się kupić tylko ten jeden mały element i, i nic więcej. Zatem no, będziemy mieć pierwszy chyba, to i być może jedyny, zobaczymy, ale na pewno będzie to pierwszy element, który jest w stu procentach pochodzi od wersji Cosworth. A na koniec zapraszam Was jeszcze na taką bonusową część, można powiedzieć, bo pojechałem po kompresor. Dlaczego pojechałem po kompresor? Ponieważ usłyszałem zawrotną kwotę czterech tysięcy za piaskowanie. Stwierdziłem, że za, za te pieniądze to może lepiej sobie jest kupić kompresor, piaskarkę i spróbować własnych sił. Wyjdzie, koszty wyjdą podobne, a zostanie nam sprzęt. Zatem zapraszam do oglądania. Pojechaliśmy do Krzysztofa kupić kompresor sadowniczy, który podłączymy do traktora, ale to oczywiście w przyszłych odcinkach. Do zobaczenia, cześć! Siema, siemano. Dzisiaj mamy kolejne zakupy. Będziemy testować kompresor, który ma nam posłużyć do pociągnięcia piaskarki na wałek W O M. Ile on może mieć teraz obrotów?
Ty, no czekaj, bo tutaj mają tysiąc tysiąc.
Tysiąc.
No tak, jak coś to sobie tutaj.
I on jest jeden na jeden teraz, nie?
To znaczy tu jest maksymalnie jest pięćset czterdzieści, nie? Bo więcej nie ma. Tak wszystkie podstawowe ciągniki mają pięćset czterdzieści obrotów, nie?
Mhm.
No już idzie do góry, nie?
No.
Tu jest zawór. Tu już jest pierwszy wężyk, możesz tu podłączyć, a tutaj było na te automatyczne, jak obcinali gałęzie, nie?
Bo na wałku W O M jak się przygazuje, to on szybciej chodzi, nie?
No tak, no to szybciej to nie?
O. Doszedł do końca.
Wy, wyrzucił ile tutaj jest?
No.
dwanaście, czternaście odpotów chyba, nie?
Tak.
No,
Gdzie on tu wyrzuca? Tu.
tu jest zawór.
Aha.
Tu wyrzuca teraz, żeby nie rozwaliło.
Tak, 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 tak. No dobra.
On jest dwucylindrowy, nie?
Ty, wiesz co, nie, chyba tak, chyba to będzie...
U. To jest filtr oleju pewnie też, nie?
Wiesz co, nie wiem, nie wiem, to ci powiem, że nie wiem, no, ale chyba tak, no chyba będzie to...
Nie wie pan. No, dobra, spoko. Ja się dokształcę w tym temacie.
No, musisz iść na internecie podgrzeć.
Tutaj pan Krzysztof, <laughs> miałem nie mówić na pan, ale pan Krzysztof pokazuje mi tutaj bardzo fajną furę sprowadzoną z Włoch. I to, jak to się nazywa w ogóle?
Kazalini. Kaza, Kazalini, to jest taka...
Kaza... Kazanini.
No tam, te dwa tysiące tego zrobili.
Trzyosobowy. Nie, dwuosobowy.
Dwuosobowy, dwuosobowy, który...
Dwuosobowy, ale trzykołowy. Zobaczmy do środka.
Z tamtej strony, może z tamtej strony przejść.
Ale bomba. E, zna pan takie wydarzenie Rajd Koguta?
Nie, nie słyszałem.
W Oławie e, raz do roku jest taki zlot właśnie takich prze...
Zobacz silnik.
najróżniejszych, przedziwniejszych pojazdów. Jakby pan tym wyskoczył na Rajd Koguta.
No kuźwa, ja, ja kiedyś do Ozorkowa tym jeździłem na rynek, wiesz, córka była mała, się nie wstydziła, to jej w to wsiadała, nie?
<laughs>
Ludzie przychodzili, zdjęcia robili, a teraz...
A co tu się wstydzić? To nie, nie. To faktycznie w czasach może tak krótko po P R L, to może i byłoby trochę obciachu tak.
A, a teraz to jest, teraz ja ci powiem, moja żona nawet nie wsiada na podwórku w to, mówię, przywiozę się, nie wsiada, bo się wstydziła, nie?
A teraz to jest rarytas, no. No.
Nawet na podwórku nie wsiadła.
Fajne to, genialne.
No zobacz, jaki utrzymany, to ma siedemset pięćdziesiąt kilometrów oryginalnych, nie?
To jest...
Ja zrobiłem może sto kilometrów tym.
No.
Zarejestrowany, wszystko na legalu, absolutnie. Nie ma żadnej lipy.
Takie fury tutaj mamy, ciekawostki, no. I to wywrotne nie jest? <laughs>
Nie, no to ty, ty, pięćdziesiąt tym zapiąłem, z górki było, czterdzieści, pięćdziesiąt zapiąłem, nie, nie.
O kurde. Bo to pięćdziesiątka pojemność, tak? Silnika?
pięćdziesiąt, to jest oryginalna, nie przerabiana, no bo niech w oryginale zostanie, nie?
Rozumiem.
A tam nie chcę przerabiać, no to.
Fajnie. No kurczę, jak właśnie...
I kiedyś miałem to, miałem to sprzedać nawet kiedyś, nie? Ale później mi, kurwa, niech stoi. Córkę mam.
Właśnie to lubię, jak się coś w życiu robi innego niż tylko praca. Zawsze można coś kogoś spotkać, można jakiś fajny samochód zobaczyć, coś.
No nie, no. Bo poznaje się ludzi w ten sposób, nie?
Tak, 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 tak. I to życie jest ciekawsze od razu.
Ja też taki jestem troszkę, troszkę nawiedzony, bo teraz tu od trzech lat jestem sołtysem, imprezy takie kręcimy, że hej, nie?
<laughs> No.
Kiedyś tu się nic nie działo, przecież tylu mieszkańców jest. Mówię, ludzie, zróbmy coś, nie? Ludzi zapraszam różnych, w tym roku miał być Radzikowski, z naszego Krzyśka Radzikowskiego i świata w strongmanach.
Nie. Aha.
W Gogglebox występuje.
No, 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 no.
No ale w ostatniej chwili do, do M M A poszedł i zadzwonił do mnie, słuchaj, nie pojadę, bo mam wywiad w Warszawie, nie przyjadę się, bo tutaj robiłem zlot ciągników, zrobiłem taki stary, starych ciągników, co, co kto miał, to przyjeżdżali ludzie, nie?
O, zlot ciągników, fajny temat. No, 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 no.
<clears throat> Także, no co, to ja taką białoruśkę kupiłem w tamtym roku, wyszykowałem, tak umalowałem takich tych lalek, na zakładałem tak na wesoło, nie?
Zlot ciągników, to jest dobre.
A zaprosiłem dzieci z domu dziecka. Tu jest w, w Grotnikach mamy.
Aha.
I te dzieci później rozbierały sobie to, nie? Który chciał jakąś tam maskotkę, to...
Aha.
No coś tam trzeba robić w życiu, bo tylko zapierdzielać i wiesz, to bez sensu, nie?
No to nie. Pewnie, że tak. No ja się bardzo cieszę, że coś mogę porobić.
Ja lubię właśnie takie, takie inne rzeczy, nie?
No.
A to też napędzane traktorem do, do, do tego, no.
Wiercenia dziur, nie?
<laughs> Można.
To też z Włoch przywiozłem, nie? To pod choinkę teraz ostatnią dziurę wierciłem tutaj, nie? Czy tam ogrodzenia płotu, czy coś, to do tego mam mniejsze wiertło jeszcze, to to kupiłem w Polsce już, nie?
No, no, no.
Po traktor zapierdził, metr, metr dwadzieścia robi dziurę bez niczego, nie?
Do sadzenia drzewek idealne, nie?
I to... Jak wiesz, to tutaj córce dałem działkę, godzili się, to tutaj było kuźwa osiemdziesiąt słupków. Dwie godziny. Pyk, pyk, do góry, do góry wyciągałem i robi się robotę tym, nie?
Mhm. No dobra. To co? Kasujemy za ten jeszcze.
No to kasujemy, no, przy sobocie.
Sprzęt już jest zapakowany.
<clears throat> Myślę, że będziesz zadowolony.
O, wy wypuszcza jeszcze powietrze.
Jeszcze, jeszcze tak, no.
<laughs> Dobra, niech se wypuszcza.
Nie, ale widzisz, moment dobija, nie?
Będę miał w kabinie wyższe ciśnienie, to mi w uszach zalgnie.
O, jak, jak klima będziesz, będziesz klima.
<laughs> A nie, bo otwarte okno jest.
A.
Dobra, no to co, bulimy.
Tak. Siłownik puszczał, nie?
Mhm. No to też rzadko spotykany sprzęt.
Żeby tak zrobić,
Czy nie?
rozebrać, to jest siedemdziesiąty trzeci rok. Rozebrać, umalować, zrobić taką lalkę, nie?
No, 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 no.
No i oczywiście pół roku potrzymam, czy rok, coś mi się trafi, znowu sprzedam i następnego. I tak, żeby było zajęcie, nie?
No tak.
Ja ci powiem, to jest takie moje hobby. Całą zimę teraz będę miał co robić, nie? Będę sobie dłubał. A jakiś podnośnika do silników nie potrzebujesz takich rzeczy? Musiałbyś nagrać, bo to na internecie widziałem i napis też. No to po tym odnojdzie, co to jest, do czego to służy, nie? Jak złapiesz.
To jest podnośnik do wyciągania ciężkich rzeczy.
No, no, silników.
Do... W ciężarówce skrzynię biegów może ci szarpnie bez problemu, nie?
No, znaczy wiesz co, nie wiem, tu jest gdzieś tabliczka, ile to podnosi. Kuźwa, nie wiem teraz, gdzieś tu była.
I to jest e, zasilane elektrycznie i na...
Nie, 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 to jest wszystko manualne.
na...
Wszystko manualne.
Aha, manualne, aha, bo tak, tu jest linka.
Tu się rozkłada, te łapy rozkłada, żeby to się trzymało.
Mhm, mhm.
Korbelką sobie kręcisz i zobacz, podnosi myśli trzy i pół metra jest w stanie podnieść, nie?
No, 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 no.
Do tego jest taka przystawka, a to tam stoi, żebyś na, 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 na dwóch podnosił jednocześnie.
Tak.
To jest do przesuwania, no to jest w kombinacji tyle z tym, że hej, nie?
Fajne to jest, no. I ile by pan za to chciał?
Kuźwa, no nie wiem ile, trudno powiedzieć, z półtora tysiąca bym chciał dostać za to, nie?
Mhm. No niezły, niezły.
To jest takie już, może być profesjonalne, nie?
Mhm. No jak, pobu jak pobuduje garaż, a tu to sto dwadzieścia pięć stoi?
Jak ktoś robi, jakiś kuchni. To jest sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt.
To jest skuter taki kupiłem w tym roku. Ja go, ja go kiedyś przywiozłem z Włoch, piętnaście lat temu, sprzedałem takiej kobiecie i w zeszłym, w zeszłym roku byłem w banku w Parzęczewie, skuter do sprzedania.
Mhm.
Ja już się wyprzedałem z motoru, bo tu kiedyś motorów miałem dużo, nie? A mówię, kupię sobie tak na rynek, czy do miasta pojechać. I, i odkupiłem z powrotem tej kobitki, nie?
No, no, no.
Z powrotem.
I co to za marka jest?
To jest Honda.
Honda.
Honda Pantheon sto pięćdziesiąt.
Pantheon, tak. To miałem okazję sto dwadzieścia pięć taką pojeździć i swego czasu prowadziłem kanał na YouTubie właśnie o motocyklach, motocykle sto dwadzieścia pięć to.
A to jest sto pięćdziesiąt, nie? A. Ja kiedyś ściągałem motocykl, jak, jak, jak to wiesz, mieszkałem, wróciłem, to, to no, dużo motorów przywiozłem, nie?
No, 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 no.
Choppery kiedyś miałem, Intrudera jeden cztery, dziewięćdziesiąty trzeci. Sprzedałem, bo mi się tym jakoś tak dziwnie jeździło, nie? Już nie ma. Jak jeszcze jak we Włoszech mieszkałem, tam byłem w stanie coś znaleźć. Teraz jak, jak wiesz, nie mieszkam, tam się już nie jeździ, bo covidy, nie covidy, nie można jechać, to kontakty się traci i to już jest gorzej trochę, nie?
No tak, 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 tak. Już trudniej, no.
Jak coś fajnego wyskoczy, to handlarze zaraz biorą i zdąży nawet kupić, nie? Jak ja byłem na miejscu, to ktoś coś miał tam w okolicy, gdzie wiedzieli, że ja kupuję takie rzeczy, to przyjeżdżali do mnie, Krzysiek, ty mam na sprzedanie, interesuje cię?
Tak, no mi się też...
I wtedy mogłem wziąć z pierwszej ręki, nie?
Mhm. No tak.
To było, no były okazje takie.
Mhm.